Cześć, witajcie na kanale DZIAŁKOWIEC TV. Zakładam dalszą część winnicy. Ci, co oglądali mój kanał, to pewnie wiedzą, że zajmuję się uprawą winorośli, wyrobem win i postanowiłem, że powiększę uprawy o kolejne dwa rzędy winorośli po kilkanaście krzewów. Tutaj już widzicie posadzone. I teraz chciałbym Wam pokazać, jak sadzę rośliny. Zaczynam od, jak wyznaczę miejsce, zaczynam od wykopania takiego dołu na głębokość 60 cm i szerokość też gdzieś koło 60. Po co to robimy? Dlatego, że winorośl sadzimy głębiej niż rosła poprzednio, tak żeby korzenie były około 30 cm pod powierzchnią ziemi, no 25-30, żeby nie przemarzły. I dlatego w takich sytuacjach, jak ja na przykład mam tutaj, że głębsze warstwy są twarde, zagęszczone bardzo. U mnie to jest les gliniasty, więc właściwie bardzo twardy to jest. Tak skruszyć nawet dosyć ciężko. I dlatego, żeby roślinom było łatwiej, to ta dolna warstwa jest skruszona. Tutaj, w tej warstwie, której widzicie, to jest około 10 cm jeszcze poniżej. I z tą warstwą mieszam obornik granulowany. Jakieś 2-3 garście wrzucam i mieszam z taką ziemią. On już tutaj jest wrzucony. I do takiego dołu teraz będę wlewał wodę. Mam dwie konewki. Do każdego takiego dołu wlewam dwie konewki 12-litrowe. Dlatego, że te warstwy głębsze są często dosyć przesuszone. Mieliśmy tutaj lato, w którym nie było za dużo opadów. Trochę popadało jesienią, we wrześniu, ale tej wody wciąż jest za mało w głębszych warstwach. I teraz ten obornik będzie się mógł rozpuścić w tej ziemi. I jak wykopujemy taki dół, to warto podzielić sobie ziemię na dwie części. Na tą z tej warstwy głębszej, podornej, właściwie skały macierzystej tutaj można powiedzieć, i żyznej ziemi, która jest taka ciemniejsza zwykle i ona jest w górnej części.
I to jest ta lepsza ziemia, którą warto trochę jej wsypać na dno, żeby była w obrębie rozwijających się przyszłych korzeni winorośli, żeby ona mogła dobrze się rozwijać. Dlatego teraz tutaj wrzucimy trochę urodzajnej ziemi. W ten sposób. Tutaj w ogóle, jeśli ta gleba już będzie taka zagęszczona, to woda będzie też podsiąkać z głębszych warstw. I mamy naszą sadzonkę. Sadzonki powinny mieć długość od tego miejsca, gdzie się zaczynają korzenie, do tutaj miejsca, z którego będą wyrastać pąki. Jakieś pąki tu zawsze powinny być. Powinno być około 25-30 cm. Teraz sadzimy taką sadzonkę ukorzenioną. Korzenie rozkładamy tak, aby się nie zawijały, aby najlepiej szły w różne strony. I obsypujemy je żyzną, taką spulchnioną ziemią, żeby ona tutaj wypełniła te przestrzenie między korzeniami. I mamy przysypane korzenie. Roślina oczywiście umieszczona w rzędzie, tak żeby to było równo. I co? I teraz możemy zasypać do końca. Tutaj jeszcze trochę ziemi tej ciemnej, dobrej dosypię, a tutaj na brzegi gdzieś i w górnej części damy tą ziemię mniej urodzajną, tą, która była w głębszych warstwach. Warto tutaj dodać, jak macie taką ziemię z głębszych warstw, dodać trochę materii organicznej, jakiegoś kompostu rozłożonego albo rozłożonego też obornika, żeby ją wzbogacić w materię organiczną. I wykop zasypany. Jeszcze przed zasypaniem tego dołka, jak ktoś ma i planuje prowadzić przy bambusie w pierwszym roku, czy tam pierwszym i drugim, to warto jeszcze wstawić bambus, czy tam jakąś tyczkę, przy której będziemy prowadzić tą winorośl. Ja jeszcze nie mam, także zrobię to później. I teraz tak, w ogóle kiedy sadzić winorośl najlepiej? Jeśli chodzi o sadzonki z gołym korzeniem, najlepiej sadzić jesienią. Od końca października, gdzieś tak do początku grudnia, dopóki tam ziemia nie jest zamarznięta. I drugi termin to jest termin wiosenny. Od połowy kwietnia, czy gdzieś tam od końca kwietnia do maja w zasadzie, dopóki się nie rozwijają jeszcze liście, możemy takie sadzonki sadzić. Natomiast sadzonki doniczkowe z bryłą korzeniową możemy sadzić w zasadzie przez cały rok, poza zimą, kiedy ziemia jest zamarznięta.
I teraz jeśli sadzimy taką roślinę jesienią, to powinno się tutaj zabezpieczyć ją przed mrozem. Powinniśmy usypać taki około 30-centymetrowy kopczyk z ziemi, żeby uniemożliwić przemarznięcie przede wszystkim pąków, tej części, która jest ponad ziemią. I na wiosnę musimy taki kopczyk rozgarnąć i wtedy mamy właściwie prawie że pewność, że nic złego się podczas zimy nie stanie. Ja stosuję rozstawę <clears throat> dla winorośli, tak jak tutaj w starej części, 1,5 metra na 1,5 metra. I rośliny są posadzone tak, że rzędy są jakby naprzemiennie. W połowie odległości pomiędzy roślinami w tamtym rzędzie jest tutaj posadzona roślina. A tu są nasze sadzonki, które pokazywałem, jak przygotować w poprzednich filmach. Ukorzenione. I z nich zakładam nową winnicę, nową część, ale też zamówiłem 15 sadzonek odmiany Regent na ciemne wino. Odmiana dość odporna, niewrażliwa na choroby, a to jest dość ważne w polskich warunkach, kiedy nie chcemy robić zbyt dużo zabiegów ochronnych. Warto uprawiać winorośl w Polsce. Klimat się ociepla i jest coraz bardziej sprzyjający dla ciepłolubnych roślin, takich jak właśnie winorośle. Jeśli chcielibyście rozmnożyć jakąś dobrą odmianę winorośli, to zapraszam do moich filmów instruktażowych, jak w prosty sposób to zrobić, przygotować takie sadzonki, ukorzenić je i móc później cieszyć się własnymi roślinami praktycznie za darmo. Jeszcze jedna kwestia, którą chciałem poruszyć, to jest dobór odmian, ponieważ pojawia się sporo w Polsce odmian, które są z innych krajów, z krajów cieplejszych i niekoniecznie są przystosowane do naszego klimatu. I warto na to zwrócić uwagę, żeby szczególnie te rośliny ciepłolubne, te odmiany, które wymagają dłuższego okresu wegetacji i wyższych temperatur, sadzić na stanowisku, które jest sprzyjające do uprawy winorośli, czyli są to stoki południowo-zachodnie. Południowe, południowo-zachodnie.
Tam ten okres wegetacji jest najdłuższy i najbardziej się nagrzewa ten teren. Dlatego też warto zwrócić na to uwagę, żeby nie sadzić jakichś odmian o długim okresie wegetacji, nawet z tych polskich, z tych, które u nas są dość powszechnie uprawiane, szczególnie w jakichś tam ogrodach amatorskich, szczególnie takie odmiany późne, jak na przykład Concord, które mogą nie dojrzewać w naszym klimacie, jeśli nie mają wystarczającej ilości ciepła. Ja mam tutaj odmianę, jak widzicie, bezpestkową A1004 deserową i ona na tym stanowisku, mamy tutaj stok. Ten stok nie jest sprzyjający dla winorośli za bardzo, bo jest nachylenie na zachód, ale w kierunku też trochę północnym. I ta odmiana właściwie do końca jeszcze nie dojrzała. Owoce są w większości słodkie, ale jest duża kwasowość i trochę niezupełnie są dojrzałe. Na pewno jeśli ktoś chciałby na gorszym stanowisku uprawiać winorośl, czy na przykład w jakimś rejonie Polski chłodniejszym, to z odmian białych zdecydowanie poleciłbym nową odmianę Solaris, która dojrzewa właściwie wszędzie. U mnie nawet w cieniu dojrzała w połowie września. Jest to bardzo dobra odmiana, bardzo słodkie owoce. Są dość drobne, ale zarówno na wino, jak i do bezpośredniego spożycia są super. Jak ktoś lubi deserowe, słodkie, to myślę, że Reliance też jest super odmianą. U mnie chyba najlepsza deserowa. Dojrzewa bardzo wcześnie, bezpestkowa. Natomiast z ciemnych deserowych, a właściwie takich uniwersalnych, to tutaj mogę polecić odmianę Muscat Blue, która jest przepyszna w smaku i też zdąża jak najbardziej dojrzeć w naszym klimacie. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie winorośli, chcielibyście założyć jakąś mini przydomową winnicę, to zapraszam do dyskusji w komentarzach. A na dzisiaj to by było tyle. Do zobaczenia.